Witajcie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Nazywam się Paweł Żurawski, firma Sky Car. W tym nowym roku życzę Wam nowych inspiracji, nowych projektów. My właśnie zaczynamy nasz projekt na bazie Renault Trafic z wysokim dachem wysuniętym. Jest to dwa tysiące czternasty rok, dwa zero diesel. Chodźmy do środka, zobaczycie, jak chcemy tutaj upchać duże, wygodne łóżko oraz prysznic. Generalnie auto w środku ma y, tak, na dole podłoga trzydzieści milimetrów listwy, y, ocieplone styrodurem. Od podłogi do dachu mamy dwa me-, równe dwa metry. Nie wiem, czy widać. Także wysokie osoby, na przykład ja mam sto osiemdziesiąt pięć centymetrów, dojdzie nam ocieplenie, tapicerka spokojnie się tutaj zmieszczę. Szerokość tego, tej góry jest to sto sześćdziesiąt centymetrów, sto sześćdziesiąt dwa. I jak my to planujemy rozmieścić? Tutaj ma być pi-, kabina prysznicowa, z tej strony będzie wejście do niej. Ta część będzie zabudowana aż do samego końca. Po otwarciu tych drzwi będzie tylko schowek na leżaki. Z tej strony chcemy zrobić, y, aneks kuchenny, czyli tutaj będzie kuchenka z palnikami zintegrowana z zlewozmywakiem, z tego względu, że te drzwi jak się otworzy, będzie można z tej kuchenki korzystać też od zewnątrz. Tu będzie blat roboczy. Yy, I teraz tak. Fotele, y, tutaj będą zamontowane w szynach, będą się przesuwać i będą wy-, wyciągane, ponieważ auto jest zarejestrowane na sześć osób, chcemy, żeby tak zostało, dlatego, y, tutaj umieszczamy fotele w szynach. Przód samochodu jest tak zrobiony, że dach, y, wypuszczony jest czterdzieści centymetrów na szybę. Daje nam to, że w połowie drzwi rozsuwanych mamy już sto dziewięćdziesiąt. Czyli, y, łóżko, które będzie, ten początek będzie składany i łóżko nawet jeśli będzie co-, rozłożone do spania, to dalej będziemy mogli tutaj z tyłu z kuchni i z prysznica korzystać. Yy, Yy, myślę, że materac zrobimy w ten sposób, żeby nie, za-, nie tracić tutaj z wysokości. To materac pójdzie z, yy, z pianki poliuretanowej T czterdzieści pięć twardej pięć centymetrów i na to damy trzy centymetry pianki z kszt-, pamięcią kształtu. Dzięki temu będzie on dosyć wygodny. No i tyle. No, jak chcecie dalej oglądać, to piszcie komentarze, może macie dla nas jakieś podpowiedzi, pomysły. Oczywiście chętnie przeczytamy, yy, odpowiemy. No i jak chcecie, to sub-, subskrybujcie kanał i do usłyszenia. Pa!